Hej, Cześć, witajcie ludzie z tej strony Robuch i witajcie w kolejnym odcinku z Grypy Day 2. Dzisiaj robimy Opening! Oh je, yeah. chyba z tego co liczyłem, będzie tu chyba M M58 skrzynek, czy safów raczej. Dobra, i od razu chciałem podziękować użytkownikom Goodplayer, TacticDog, Kupson, Walter White, z Texasu, Alex i Todek. E, dzięki raz jeszcze Wam. E, dzięki wielkie dla Was, jeszcze raz. E, no, język mi się trochę pląta. E, no, bo oni coś mi wysłali, albo jakieś safey, albo skiny. No, wsparli opening. Dzięki wielkie. Dobra, no to co, lecimy. No, to jest jak to, to największy opening na moim kanale. <ścoughs> Zobaczymy, co mi może tu wylecieć. No, kurde, no, ja liczę na, jednak na jakieś legendarne skiny. No, jest dużo tych. Sejfów. może coś dropnie wreszcie, ciekawego. No nic, no skiny, jak widać, tutaj jest fajna opcja. Jak klikniecie prawym sobie przyciskiem myszy, to możecie zobaczyć taki podgląd. No, jak ktoś nie wiedział o tym. Więc w ten sposób można sobie popatrzeć, jak wyglądają skiny w, w grze, bo często w tym. Yy, Często w, w ekwipunku wyglądają trochę inaczej. Mogło się wydawać No nie, już kurczę, no ale było blisko. No dobra, najwięcej mam bikerów. No, well used. sp A, bo dobra, bo to się baguje. Trzeciutko sprawdzę, czy mi się nagrywa. Nagrywa się i to dobrze, bo cholera jasna. Teraz mi się GTA nie nagrało, no i był smutek i żal. ach cholera, no. Wejdźcie chociaż fabrycznie, no wy, znaczy ten, main condition, no to przynajmniej nie będzie słabo wyglądać. No nie, jakieś broken. No dobra, mam tych skrzynek dużo, także nie ma co się opierdzielać. No nie, ej coś, Almir, co, co, co ty to robisz, <laughs> przyjacielu? Co ty to? No nie, no jeszcze same gówno obrysane strasznie. Czy ktoś jest. Eee, ehm, Dobra, coś się zbugowało, Chwila, moment. Co? Czekajcie, co to się stanęło? Hmm. Nie, bo no dobrze. Myślałem, że mi otworzyło skrzynkę i tak. Dobra, przynajmniej jest statbust, no ale to niewiele daje. To jednak niewiele daje. Statbust. Hmm. No słabo jak na razie. Same niebieskie. Lecimy, kolejne bikery. O, no stój, stój, stój! Nie! Jakby się zatrzymał, ale byłby skin, jacie. Chociaż to te skiny i tak nie mają jakiejś wartości dużej. No dobra, lightly mark. No to już nie jest aż tak źle. No dobra, jednak jest. <śm> hmm. Ogólnie skin, te skrzynki potaniały ostatnio, także nie, nie było aż to takie drogie. Dobra, pierwszy fioletowy skin Proszę mind condition Dawaj Broken no oczywiście Po mi dawać ładne skiny, nie? Dobra, odbaguj się Ham um. Dalej, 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 no dalej, dalej dalej bliet. Kurde. Dobra, przynajmniej jest Main Condition. Ej, to nawet nie wygląda źle, ten skin. Prawdzie jest no taki. No ale nawet spoko. Nie no, spoko się wydaje, ten skin. Także no ale dobra. No, no ja liczę coś jednak. No przynajmniej jakiegoś epickiego skina chcę dropnąć. na kurde, oczywiście. Tych pistoletów to mi już dało tyle. No, dobra, zastanawia się między pistoletami a pistoletami. O! Ej, w sumie, tak jak są, nie są porysane, to nawet nie, to nawet wyglądają całkiem ładnie. Tylko, że to jest, wiecie, to kosztuje kilkanaście centów prawdopodobnie taki skin. Więc chyba się nie zwróciło. Ej, nie, ale. No, całkiem ładnie. Wyglądano, takie płomienie są. Ale się nie poddajemy, lecimy dalej. Patrzcie ile tych różowych tam wszystkiego jest, a dropi niebieski. Ech. No. Pff, tu, tu, tu. Że jakieś... O kurde ile czerwonych. Ja, No dalej, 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 dalej! Kurde, no czemu? Czemu się zatrzymujesz? Pędź niczym bimber, jak to się mówi. Znowu Stat Boost, ale no, znowu jakieś gówno, no naprawdę. Czekajcie, może ja muszę jakoś zakręcić tutaj, nie wiem. No nie Horsepower, no dzięki. like Timar. Ale Mark to wygląda prawie jak nie znaczy jak Main Condition, tylko tutaj widać że takie obrysane jest. No. Może jakieś, nie wiem, różowe skiny co najmniej. Czekajcie, tak na Izaka przed ostatnią skrzynkę. <laughs> Może się uda coś. No kosy na pewno nie dropne. <laughs> nie da się, ale legendarne skiny już. Tak oprócz mam głównie bikery, ale jeszcze mam chyba 21 Slater safeów. Tak, jaki ten opening będzie Stój, stój, stój! Ach! Dobra. Niech będzie fioletowy, no dajcie chociaż jakiś... jakość tego, żeby... Była... No oczywiście Battle No oczywiście. Dobra, no to nie wiem. Lecimy. O, o, o! Stój, stój, stój! Ej, to już jest dobrze, pierwszy różowy skin. No dobra. Ta jakość jeszcze. Lightclimat. Ej, nie nieźle, źle, nie jest źle. Patrzcie, muzyka się zmieniła. Jest taka mocniejsza. To już jest coś lepszego, muszę przyznać. Ładnie to wygląda. No dobra. Już rzadki skin dropnął no. Ale ja się nie poddaję. Ja muszę dropnąć jakiś epicki, co... O, Stój! No nie! No pa... Jakie dziadostwo! Halo! Oddawaj moje pieniądze, Almir. Coś... Co ty robisz człowieku co ze mną? Co, co to ma być? Welius, no oczywiście, dobra, net. Trzeba przyspieszyć to opening. No nie. No nie znowu. Ej, co chwilę dropi mi, dropią mi te pistolety. Pistol Heads. No, z Teksasu właśnie mi napisał, że nowy rekord na Team Spiku jest. <grym> Polecam. Zajrzeć na naszego TSa. Też jest w opisie prawdopodobnie. <grym> Ej, no co jest? Dropping cały czas to samo. Te pistolety, te drugie pistolety albo to. Dobra, to już widziałem. Ale może coś nowego. Yy, yy. Nie, no jakie dwa no halu. Ja pierdzielę, ale ten opening będzie długi. <ścoughs> tak nie za bardzo mam jak przyspieszyć tych animacji. Kolejny main Condition, dobra. Ale co z tego, jak to jest warte? Nic. Niemalże. Dobra, no stat boost, kurde, no daj mi coś kurde lepszego, nie cały czas te niebieskie, no. Jeden różowy. Au, na razie. Likely marked. No dobra, to już może być yy, nic nie warte. Najwyżej ki kilkadziesiąt centów. Eee... ile ja tego jeszcze mam? Dobra, cały czas na Izaka lecimy. O! O, o, o! Kolejny... Dobrze, kolejny różowy. A ten skin jest ładny w sumie. Mind condition dawaj dawaj! Likely Mark, ej, nieźle, nieźle. To już jest... To już jest kurde, no nawet nieźle, muszę wam powiedzieć. Nieźle jest, jest nawet nieźle. <gryw> Brawo. Na składnie jak, jak zawsze powala. Ej, to jest całkiem niezłe. No. co dalej? Stój, a dobra, chyba się nie zaczyna. Ej właśnie, ej, lol, to pierwszy raz mi dropi w ogóle, a to jest niebieski skin. Jaja. Well used. No... No takie jeszcze mind condition, to ja bym przygarnął tutaj, nie? Można postrzelać, no ale takim obrysanym to jakbym, wiecie... Rok w okopach był ten skin. W jakimś błocie się zdarł. Stat boost nie gówno, przeleci oczywiście ja nie mogłoby już tego dać Likely Mark Ej, Likely Mart nie, nie wygląda wcale źle Likely Mart wygląda całkiem, całkiem ładnie Dobra, ale no nie zatrzymujemy się, no trzeba tych skrzynek pootwierać troszkę Eee, niestety Niestety dobre skiny poleciały sobie Mind condition, no dobra. Zaczmy, no. Hmm. No, takie płomienie, no. No dobra, no no no. Dobra, dawaj, bo się znowu zbaguje. Hmm. Co mi jeszcze dasz? Tyle ci mogę dać. Ile, ile ci mogę dać? No nie, no ja już nie chcę tych pistoletów. Dajcie coś innego dla odmiany, no. Dobra, przynajmniej Mind Condition Mind Condition kurde rzeczy wyglądają lepiej, bo są fabrycznie nowe. <grydy> ale widziałem ciekawostkę po prostu. Dobra, status no ale... Jak już mówiłem, nie no, statbusty jak jest skin mind condition i status, to jeszcze może mieć jakąś wartość, ale... Broken nie, najwyżej kilkanaście centów droższy będzie. Kończą mi się bikery. Dobra. No co mi da? Hmm, ciekawe, zastanawiające <grymne> O! No! No! I takiego skina to ja już mogę sobie przygarnąć i używać hmm. To jest z tego Western Packa, Tak, to jest Western Pucka sobie strzelba. No dobra, też ma płomienie. Wszystkie mają tu takie płomienie. Lecimy dalej. Dobra, no jaką jakość? chociaż. To mi dropu chyba dwa razy dopiero. Well just. No, no to widzicie. Powiem tak, nie jest tak tragicznie, bo nawet jakieś fioletowe... Znaczy fioletowe i różowe, dwa nawet były skiny. No, ale ja dalej liczę na jakiś legendarny mimo o wszystko. Dobra, widzieliśmy to już. Stój, no nie. Dobra, o, ale tego jeszcze nie było. Ale ładnie wygląda czarno-czerwony. O, nawet fabrycznie nowe. Tu to, to jest 1%, 1% headshotów tylko. <taki>, taki żarcik, nie no. E, ładnie to wygląda. Taki prosty skin, to taki, nie wiem to jest, Glock bardziej, czy coś takiego. No dobra, no. Załaduj, proszę załadować. Patrzcie, pierwsza skrzynka i jednocześnie przedostatnia. To, to musi być dobry skin. Żartowałem. <taki> no to mi jeszcze nie dropło. W sumie było 30 parę chyba tych bikerów, nie pamiętam dokładnie. To jest taki kałaszek, no. Mały. Hmm. No, dawać ostatni biker i, i lecimy z pozostałymi. Jakieś różowe siadły z bikerów. Mam nadzieję, że. <laughs> Slattery będą lepsze. Zresztą trochę mam jeden, yy, jeden Sydney do otwarcia. A, to że na końcu Sydney i y są najdroższe. Dobra, co to jest? Tu jest dużo mniej skinów, ale to nie znaczy, że nie mogą dropnąć jakieś fajne. W ogóle jest yy, stąd, może by lac Rodlina dropnąć ten kałach yy, ruski. O, to jest ładny skin. Assault Wave, mimo że niebieski. O, zobaczcie. That's condition. Ej, to jest całkiem ładny skin! Assault in progress. No, może będą siadać headshoty. <grymne> tak jest, dobra. Najwięcej właśnie bikerów miałem już. O, patrzcie! Ze stat boostem i różowy. Ej, to może być warte całkiem. Proszę, mind condition, to będzie wtedy dużo warte. Patrzcie! Dobra. Patrzcie, ten skin w ogóle z tej strony wygląda słabo, ale tutaj ma takie, taki napis ładny i radioaktywny Make cause <głos harm> no tak. Ma celność do akuracji, no to akurat... Ma celność do akuracji to, to w przypadku RPGa nie ma żadnego znaczenia, bo... Bo i tak chyba będzie, będę miał 100 akuracji. Ale dobrze, to, to jest jak dotąd najlepszy skin. Ciekawe, ile to jest warte. Hmm. Nie, może potem, potem sprawdzę. Nie, teraz może nie zobaczę na odcinku. Bo nawet. A, dobra. Mamy łuk ze statwustem. Hej, <laughs> ten łuk całkiem ładnie wygląda, tylko że jest y, niebieskim skinem. A do komplimentu. No. Dobra. No dobra, fioletowy, no niestety nie czerwony. Niestety, w ogóle patrzcie na ten rewolwer, jaki on jest ładny. Czarno-czerwony. No. Już w ogóle z, y, miałem ten, mam ten pistolet cały czas w main condition. Y, dropnąłem w, w, też w slaughter safe'ie, tylko takim co był kiedyś, w tej starej generacji, co za osiągnięcie dropił. Kurde, musiał to... No nic. Hmm. No Wygląda ładnie, tylko że jakby był, miał lepszą jakość, bo ten jest taki zdarty, że no nic. <laughs> dalej, dalej, dalej. No nie, nie doleci dalej, ale jest fioletowy. Kurde, w ogóle to wygląda tak... Ten skin jest fioletowy, ale wygląda dość no tak miernie, szczerze mówiąc, bo on ma tutaj tylko żółte, tu żółte, a tutaj takie czarne i to tak wygląda, no jakby był niedokończony trochę ten skin, no taki... No nie wiem, no szczerze mówiąc nie wiem, co o tym sądzić. To hmm. no w ogóle... Ciekawe czy... Z... Czy za jakiś czas nie zrobią tych właśnie... Community safe'ów, bo... Ludzie robią całkiem dobre skiny z tego co widziałem. Które całkiem ładne. Ej, to jest bardzo ładny skin, tylko że... znowu zdarty całkiem. No niestety to tak widać tutaj to zadarcie. No dobra. Kurde, no jakby dostać to na przykład jest całkiem spoko, no to wiadomo, no to dropnąłem no, to. No i oczywiście lat z no. Jak ja bym dropnął legendarny skin w tym openingu. A ja jakbym się cieszył. Dobra, stój, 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 Będzie stać, dobra. będzie stać. No to dobre O! Ej, to jest... Nie miałem skina w ogóle do yy, miotacza ognia, to jest. To jest chyba jedna z moich ulubionych broni, naprawdę. Można tak tym zaorać, na przykład kapitana bierzecie bierzecie sobie całą butlę czerwoną, najlepiej. buz do, ce... do tego nie celności, tylko bus do obrażeń. I lecicie na kapitana z tym, nie? Całą butle zużywacie i są popaleni. Trwa to jakąś pół minuty, może. Polecam taki styl gry. Blood Dragon. Fajnie się nazywa. Jest też taki skin Dragon Lord. Ale to, to można powiedzieć, że są skiny i, i, i to jest skin. To jest, jak jest człowiek, jest nad człowiek, po prostu. Nie no, żartuję sobie, ale to jest, ta, to jest legendarny skin, ale on, nie wiem, czy ktokolwiek, na, czy on kiedykolwiek na rynku go można było spotkać. No, jest wiesz, wiecie, jak jest Dra Dragon Lord w cs to to jest właśnie Dragon Lord w Payday'u i to jest do... No właśnie, Miotacza Ognia skin. I też jest taki smog narysowany, naprawdę to jest tak mega wygląda. A, niestety nie będzie tego. No Statbus zawsze. Dobra, no to nie... czy ten skin. Ten skin taki zdarty nie wygląda źle, bo... on... Wy... Bo on... Jest taki trochę postapokaliptyczny można powiedzieć. No, no, ciekawe. Dobra, ile tych... Ja twierdziłem już 20 minut to trwa. Na szczęście jeszcze trochę skrzynek zostało. Niewiele bo niewiele, ale trochę. <laughs> Broken, dobra, lecimy z tym tematem dalej. No, jeśli się zapytacie, dlaczego akurat te skrzynki wybrałem, to nie wiem, jakoś tak po prostu. Bakery, no to wiadomo, są nowe. Znaczy. No to wygląda ładnie. Bakery są, znaczy nowe. Już nie są takie nowe, ale. Są ładne skiny, no i z tego z Slatter też mi się wydaje, że są takie fajne. Te skiny. Nie jest ich dużo rodzajów, ale, ale nie ma takich złych skinów. No, patrzcie jak to wygląda. Takim no już można pograć nawet. Takie ślady krwi. Całkiem fajne. No poza tym może skinem. Znaczy chociaż, no to nie jest, nie jest zły skin, no ale jednak tak jakby połowa skina tu była, a nie cały, nie? Rozumiecie? Jakie <laughs> jest moje zdanie na ten temat? O! Epicki skin! Nice! O, wreszcie! Pierwszy epicki skin w Payday'u w moim życiu. Dun tak jest! No szkoda, że jakoś taka gówniana, ale nice! Jak się teraz muzyka odpaliła. Eee, no całkiem fajnie. Du, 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 du. Ta muzyka gra za każdym razem coraz głośniej, jak, jak jest dobry skin. Ej, no to jest całkiem dobre. Potem, może sobie jeszcze sprawdzę ceny tych najlepszych skinów, jakie ja miałem. O kurde, to dropu. Dalej jeszcze? Eee, dobra, nie będzie dalej. Likely marked. No. No. Kurde, dawać mi kałaszka! Wlad z Kurde to byłoby nie jakbym to dropnął ale by mi murzyn zazdrościł. Uhuhu. Nie, no ja tym bym grał oczywiście, kurde. Ciekawe jakby sprzed jakbym chciał sprzed w ogóle, nie, pierwszą skrzynkę może otworzę. Ja bym chciał w ogóle yy, to sprzedać, nie? Wiecie. Do dalej, dalej, dalej. Dwa czerwone skiny, nice. <grytanie> Dawaj made condition. Well used. No niestety. Ale kurde, no coś się dzieje! Dwa czerwone! Ej, to jest... Nice! To jest naprawdę dobrze. Przecież skiny, to mi się wydaje, że one nie są takie drogie. Mimo wszystko. Jeszcze raz może pierwsza skrzynka. Patrzcie! Tym się różni opening w Payday od openingu w CSie, tutaj mam... wiecie, te skiny się przynajmniej pojawiają gdzieś. W się Ca Cały czas niebieskie lecą, nie. no wydaje mi się, że tutaj częściej dropią takie lepsze skiny. Mi się coś wydaje. Mi się wydaje no no... no. A mógłby być tak Meat Slicer. Tu, znowu to samo chyba. To wcześniej, to co? z Rodina, trzymajcie kciuki. A, bo wy kciuku nie trzymacie, dlatego nie lecą legendarne. Mmm. <laughs> jakby mi to drop, no. No, niestety, ale jakby mi drop z Rodina, ja bym tym trochę pograł. Może bym to sprzedał, ale kurde, to nawet tego na rynku nie ma tutaj. Steamowym chyba za bardzo. Nie na jakichś skinsach można to sprzedać. Bo kupić ewentualnie. Jakby ktoś był taki szalony na tyle. Dobra, mam jeszcze parę skrzynek. Odróżmę świąteczną. Nie tak, miałem jeszcze tam ileś tych centów na tym. Na Steamie to sobie takie właśnie. E, kupiłem jedną. W ogóle to wygląda ładnie. Patrzcie, to jest. E, są ziomki. No jakby mi to dropło, to ja bym się cieszył bardzo. I tutaj są Santa Slayery, czyli takie pistolety podwójne. A Kimbo, No, to to już miałem. Te skrzynki są najtańsze, akurat. Chyba. wiem, no tak, to wygląda nieźle. Znaczy, akurat tutaj jest takie trochę. Łofak, oh kto mi tam jeździ? Ty! Okno zamknę, czekajcie. Jak mi ktoś zaczął hałasować przed oknem? Dobra. E, ten skin wygląda całkiem nieźle w Condition. O matko jaka rdza. No nic. Mam jeszcze trzy first world. To jest całkiem sympatyczne z tego, mimo że niebieskie. To jest bardzo fajne, zobaczcie. To jest ten e, pierwszy skin Mestako chyba, który dropył. Na pewno pierwszy, to jest jego kałach. Który sobie dropnął kiedyś. O, no nie! Ja też chcę taki kałaszek. Proszę mi go dać. No to wygląda słabo. To wygląda bardzo gównianie, pa Nie, ja nie. Chcę, nie chcę komentować jak to wygląda, bo... Bo może ktoś akurat je... Obiad czy coś. No. Ale wygląda jak gówno, dlatego mi go dajesz, co? Kurde, dałoby tego Goldwayna, no. Nie no, to naprawdę wygląda jak gówno. Nie wiem, jak w Mind Condition wygląda, ale w... Że coś lepszego mi dacie? No dobra, to już jest nie, nie takie najgorsze, mogło być gorzej. Plaga Francji, co? Ale tak Ty, to wygląda jak z Borderlandsa w sumie taki. Ciekawe. Huh. Taki trochę. W... Dobra, i została mi ostatnia skrzynka. No to jest Sydney safe, Tylko jedna, bo jest, są strasznie drogie te safy. Bo wiecie, kosztują z 30, tak minimum 30 centów, plus czy, wymagają drilla, To są te stare generacje jeszcze. A są takie drogie, bo je szybko wycofali z dropu. Nim się pojawiły dopiero, tak. Patrzcie, jakie te skiny są ładne te. To jest zaromiste... ale Uzi na przykład. Nie no, jakbym dostał to Uzi. Masakra. <laughs> ale to też patrzcie ten... Same dobre skiny, no to tak samo Dobra. No i jest jeszcze rewolwer jako... Jak legendarny. co? Będzie legendarny? Stój! No nie. Mm. No. Nowo do przewidzenia, że dropnie mi taki zwykły skin. No nic, to także dzięki za uwagę. Dzięki Wam za oglądanie. Kurde, no ładne są te skiny, naprawdę. A jeszcze czekajcie. Ja w sumie zobaczę. Ło. Wow. Ej, hey, nice. Dropły mi Ej, w sumie to nie jest taki najgorszy upealnik. Dwa czerwone Well used i butter one, niestety, ale dwa czerwone i trzy różowe. Trzy chwila. Jak to wygląda na community? Wy pewnie nie widzicie tego, bo mi obs ściąga z gry. Co jest? a dobra, wiecie co? Chyba jednak tego nie sprawdzę teraz, bo nie wczytało mi tych jeszcze, no się nie zaktualizowało na Steamie tutaj mój kwipunek. No nic zale, dzięki wam za oglądanie. No trochę, trochę może, no nie wiem czy się zwrócił opening, <grym> ale y, powiem wam szczerze, że na, to, o, na ten opening y, wydałem mniej niż na opening ostatni z Paydaya. Poważnie. No, no to także tyle. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Pewnie jakiś odcinek już się za niedługo pojawi z Paydaya, no i do zobaczenia w kolejnym odcinkach. Zostawcie lajka, no i tyle. Pa, pa!